Cześć, po półgodzinnym objeździe Warty i jej nabrzeży znaleźliśmy fajne miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. Nasi tutaj znajomi już byli, nazywamy ich śmieciarzami. Było ognisko, był szampan, piwa. Jedyne fajne miejsce, gdzie ktoś umiał obozować, to jest właśnie widoczne za mną. Zaraz się rozkładamy. Dzisiaj ze mną gościnnie jest moja żona.
<laughs> Cześć!
Też zabrała swój magnes i będzie łowić ze mną. A miejsce mamy naprawdę fajne, już wam pokazuję. Zejdźmy tylko na dół. Ja jeszcze w klapeczkach, jak ładnie widać. Plażowo. A to nasze miejsce za mną. Mam nadzieję, że wszystko super widzicie. No mi się podoba. Mamy kawałek fajnego brzegu, gdzie można zmieniać miejsca. Zabraliśmy dzisiaj dwa małe magnesy siedemdziesiąt na czterdzieści, nie będziemy szaleć. Ja na razie porzucam z brzegu, a potem może wejdę do wody w woderach. sto metrów dalej było tak płytko, że do połowy Warty można było wejść normalnie.
Dobrze, że zmieniliśmy miejscówę.
Zobaczymy, jak jest. Dobrze, że zmieniliśmy miejscówę, ta jest ekstra. Na pewno wrócimy tutaj na grilla, jakieś ognisko, które połączymy oczywiście z rzutami magnesem. Dobra, widzimy się, jak się rozłożymy. Mamy trochę tego sprzętu do rozłożenia i zniesienia na dół, więc do zobaczenia za moment. Dobra, rozłożyliśmy się, sprzęt zniesiony. Na razie gumiaki, każdy ma taki kolor, jak <laughs> lubi.
Ja mam taki, jak był w sklepie aktualnie.
Zrobiło się całkiem przyjemnie, mamy wiaterek. Magnesy gotowe. Ja klapki zdjęte, rękawiczki zakładam i zaczynamy zabawę. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj uda się wyciągnąć. Do zobaczenia przy pierwszych fantach.
Trzymajcie kciuki.
Nabój?
Mam się go bać?
Nie, bo nie wiesz, od czego to jest? Nie piłaś wody sodowej?
Ja? Od czego to jest?
Od wody sodowej nabój. C O. Bąbelki.
Tak po prostu odczepi?
Możesz tak normalnie odczepić i składowanie w jakieś miejsce naszego złomu. No gratuluję.
Co to jest?
Wentylator.
<laughs> Żartuję.
Nie.
Wiatraczek ktoś wyrzucił?
Tak.
Jakby nam było za gorąco.
To kto dłużej? W locie.
Misiu, musisz tu przyjść.
Co tam ma? Co tam masz?
Zno.
Tego chyba muszę się bać.
Kurwa. Żartujesz.
Niepotrzebnie się przesuwałam. Poczekaj, <laughs> idziemy stąd. No.
Który, gdzie rzuciłaś?
Tam.
To gratuluję, zapewniłaś nam dłuższy powrót do domu.
<laughs>
No, trzeba dzwonić, ale rzuć jeszcze z dwa razy.
No. No ja chyba wrócę do mojego miejsca. Nie. Jak wrócisz, to... Ej, to dokładnie to miejsce było. <laughs>
Ja tym bardziej bezpieczniej od swojej żony, bateryjka tylko. Chociaż też myślałem, że mi się uda, czy że jestem mistrzem militarki, ale nie tym razem. Nadrobimy to. Jakbyś widziała, że biegnie, to krzycz i lecimy na górę albo do wody.
Co ty ja <laughs> do rzeki? Nie będę przeklinać.
Leci!
Jezus, Paweł! Jaki ty jesteś.
Pokaż, jak <laughs> rzucasz.
To już i wszyscy będą mieli bekę ze mnie. Teraz będę się bała. Paweł. Uuu. To było? Albo coś jest.
Wyciągnąłem. Zadzwonisz?
Co to jest?
Panzerfaust.
Chyba żartujesz.
Łap.
Paweł, no!
Pum! Gumowe dildo. Razem z przegubem. Dobra, wyczyszczone, więc pokażę. Kawał drucika, był to pręt. Ale ładnie naostrzony.
Mam kulkę, ale prześwituję metal.
Od łożyska.
Tak?
Tak, zwykła kulka, kochani. Nawet nie, to nie jest od łożyska. Jest za lekka, jak na taki rozmiar. Rzucaj sobie dalej. Wiesz co, kotek? A jakbym rybami zaczął się interesować?
Czym jeszcze chcesz się zacząć?
No bo już nie pierwsze zbiorowisko mam, już mam trochę blaszek, sitek. Wystarczy, że wędki kupię.
No! Tylko że czasu masz za mało na wszystko, wiesz?
Coś ściągniemy. Trzymało tam mocno i puszcza. Zerwało się, ale nadal coś świeci.
To nie są zniszczone naboje. Kolejne takie.
Co ma? Na chwilę cię zostawić. Poszłam po picie.
To jest jeden jeden, ale to jest to samo miejsce. Tylko wiesz, wiesz co ja z ten? Najpierw miałem coś mocno mi się działo, zerwało się, a...
A ja ci mówiłam.
Zwykły pręt. Nawet jakaś bardziej rurka. No to jest masa. Tylko wodery trzeba założyć. Nawet nie ma co daleko rzucać. <laughs> Naleciało mi do buta.
Wcale, że będę była wina.
Kotek, masz blaszkę se złów. Czy dzisiaj będziemy uprawiać seks?
Na razie jestem tak głodna, że chyba żartuję.
Mam gumkę. Zostawić czy wrzucić do śmieci?
No comment. To jest tak obrzydliwe, że nie będę w ogóle odpowiadać.
Będą clickbaity. Czy uprawiamy seks nad wodą?
To... Nie.
No one są spalone na tym. O.
Oj, ktoś chciał samochód. Tu.
No tam dalej stoi ten Colt cały. Trzy tygodnie już.
To chyba nad kole. Znowu ta pizzereczka i ten. Mamy nadkole, progi, blendę przeciwsłoneczną. Chodzić element po elemencie. A tu mieliśmy jeszcze grubą blaszkę. Coraz lepiej. Myślałem, że scyzoryk, ale nie. Siedzi coś. Kotek. Dorwałem się.
Nie podchodzę chyba. Czy to jest bezpieczne? Czy to może coś się z tym stać, że to zaraz?
Bezpieczne. Bezpieczne. <laughs>
Co ty tam w ogóle, jakąś skarpetę, czy co to ciągniesz?
Szmatę jakąś.
Yeah!
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator siedemdziesiąty siódmy, halo, halo. Tak, tak, znaczy, w sensie, no oczywiście proszę oczekiwać, to jest, rozumiem, jasne.
O, oczywiście nie pierwszy raz zgłaszam, wszystko wiem, będę grzecznie czekał.
Dobra, dziękuję pięknie, do widzenia.
Dobrze, dziękuję, życzę miłego dnia, pozdrawiam.
Nawzajem.
Dobra, zgłoszone. Czekamy na policjantów. Jeszcze z trzy takie rzuty i...
Jeszcze raz rzucimy?
No. <laughs> To jest cała armata. Są bardziej, mniej pordzewiałe. Zaczynają komary gryźć i to mnie irytuje. Trzeci. Dobra, wezmę aparat i se sfotografuję to. Ech. Ała, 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 ała. Haczyk. To druga część.
Taka sobie o kupeczka, z którą będziemy musieli poczekać na panów policjantów. Pawełek już zgłosił i zobaczymy, ile czasu im zajmie przyjazd do nas. A ty mam nadzieję, że nie wyciągniesz nic następnego, co?
No mam nadzieję, że wyciągnę wszystko, co tu jest do tego czasu.
Chociaż, chociaż co rzut, to coś wyciągasz i donosisz tutaj, więc opróżniasz chyba tą skrzynię, która tam leży, co?
Mam. Nie.
Zerwało się.
Tak. No ale ewidentnie coś tam jest, tylko nie jest grube i się zrywa. Chcę to wyciągnąć.
Nie bardzo można do-, dobrze się tutaj przymocować, a ja się boję, żebyś ty wchodził we woderach, więc pewnie gdyby był, pewnie gdyby był tu jeszcze jakiś mężczyzna i w razie czego pomoc, to, to pewnie byś wszedł i wyciągnął całość, no ale, ale jestem tylko ja.
Nie no, wszedłbym w woderach, nie powiem.
<laughs> Jest osiemnasta trzydzieści. Nadal jesteśmy nad wodą. Dwie i pół godziny minęły od zgłoszenia na policję.
Chcesz nabój? Ale co?
Paweł wyciąga elementy tutaj, wszystkie elementy, które widzicie, to jest przypuszczalnie auto, no jakieś baterie, jakieś gówna od wędek, od wędkarzy i inne, wiecie. Panowie wędkarze też są niefajnymi ludźmi, dlatego że złowią, wyrzucą, zostawią, jak to tak. Brzydko, bardzo brzydko, panowie wędkarze. A później my musimy sprzątać. <laughs> Nie musimy, ale wiecie jak jest. W każdym bądź razie Paweł się nie poddaje. Te dwie i pół godziny, które ja siedziałam, chodziłam, robiłam kroki, wkurwiałam się, że jestem głodna, zmęczona i chcę już odpocząć w domu, przy jedzonku, bo już i tak z rolek nic nie wyjdzie. No to Paweł niezmordowanie rzuca i rzuca i, i wyciąga, i wyciąga i no. A jeszcze z nieprzyjemności musimy reanimować doblo, bo nam się popsuły zamki. Komary już tną jak głupie. Wiedzą, że zdrowe mięsko tu <laughs> mają, więc wiecie, jest jak jest. Może nie ma w moim głosie optymizmu i energii, ale trudno, żeby była. Co mam wam powiedzieć? Miałam być narratorem, to jestem, ale jestem mega zła. Mega zła i rozczarowana i chyba bardziej rozczarowana być nie mogę. Szczerze, hasło mam trupa albo znalazłem topielca, może to by zadziałało, żeby policja przyjechała szybciej, jak sądzicie? Nie wiem, ale można się pośmiać, nie?
Czekamy cztery godziny na policję. Jesteśmy na samym końcu, bo dzwoniliśmy do nich. Już po prostu zebraliśmy cały sprzęt. Ja też całą amunicję wrzucam w butelkę. Jak przyjadą, niech sobie wyciągają. Nie mam już czasu czekać. Jak przyjadą, tylko przekazuję. Jeszcze wyciągnąłem na, w koszyczkach. Zobaczcie, ile się tego nazbierało. Jeszcze trochę leży. Przyjedzie policja, przekazujemy im koszyczki. Grubszy kaliber. Akurat trzy sztuki mamy. I spadamy do domu. Jesteśmy tylko na śniadaniu. Jesteśmy tak głodni, marzymy o kąpieli. Miał być to szybki wypad, a na samą policję przyszło nam czekać cztery godziny. Naprawdę magnes mi się znudził na najbliższe dwa lub trzy dni. Kochanie, w poniedziałek pojedziemy. <laughs> Do zobaczenia, jak przyjedzie policja.
Dzień dobry. Nareszcie, panowie.
Ale doczekaliśmy się po pięciu godzinach. Która jest godzina?
Cztery i ósma. Cztery i pół godziny. Nareszcie.
Cztery i pół, piętnasta trzydzieści, cztery i pół.
No, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta.
Cztery i pół godziny czekaliśmy.